Cześć, siemanko, z tej strony Kunotyt, a dzisiaj zobaczycie, jak naprawić problem, który uniemożliwia połączenie się ze znajomymi w farmingu. Jeżeli podczas wchodzenia na serwer dostaliście komunikat nie udało się nawiązać połączenia z grą wieloosobową, ten odcinek jest dla Was. Tak więc zaczynajmy. Pierwszym krokiem będzie zainstalowanie programu Radmin VPN. Do programu macie link w opisie, a sama instalacja jest bardzo prosta. Uruchamiacie program i przechodzicie przez instalację. Po instalacji program sam się uruchomi, jeżeli wszystko zrobiliście dobrze, powinno Wam się pokazać takie okno. Teraz przejdziemy do stworzenia sieci. Klikamy utwórz sieć, wpisujemy własną nazwę sieci i hasło. Teraz, żeby znajomi mogli do nas dołączyć, muszą zrobić prawie to samo, ale zamiast utwórz sieć klikają dołącz do sieci i wpisują ustawioną przez Was nazwę i hasło. Wtedy już bez problemu powinniście się połączyć ze znajomymi. Jeżeli macie jakiś problem, piszcie w komentarzu, postaram się odpowiedzieć. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zachęcam do zasubskrybowania kanału. A więc co? Trzymajcie się, cześć!